Ciało należące prawdopodobnie do poszukiwanej od 3 miesięcy Wałbrzyszanki zostało znalezione na jednym z pól w dzielnicy Poniatów. Udało nam się skontaktować z mężem kobiety, która dokonała znaleziska, jednak ten nie chciał komentować sprawy. Wiemy tylko, że ciało leżało w polu, na którym odbywały się żniwa. Rzecznik wałbrzyskiej policji Magdalena Korościk potwierdziła fakt znalezienia ciała kobiety, jednak było one w tak zaawansowanym rozkładzie, że jej tożsamość będzie możliwa do ustalenia dopiero po wykonaniu sekcji zwłok, po której poznamy również przyczynę śmierci.
20 sierpnia bieżącego roku mieszkanka ulicy Orkana poinformowała dyżurnego Komendy Miejskiej w Wałbrzychu o znalezieniu na polu zwłok w zaawansowanym rozkładzie. Policjanci zabezpieczyli miejsce, przeprowadzili oględziny kryminalistyczne. Rozkład zwłok był tak duży, że nie można było ustalić tożsamości osoby zmarłej. Jednak na podstawie rzeczy, które zabezpieczyliśmy na miejscu, można przypuszczać, że jest to 79-letnia mieszkanka Wałbrzycha, której poszukiwaliśmy od czerwca. Ciało zostało zabezpieczone w prosektorium przy ulicy Antka Kochanka, tam zostanie przeprowadzona sekcja zwłok. Będą również przeprowadzone badania genetyczne, które w 100% potwierdzą tożsamość znalezionej osoby.
Przypomnijmy, Zelia Żalik wyszła z domu 31 maja i ślad po niej zaginął. Wałbrzyska policja od 1 czerwca poszukiwała zaginionej mieszkanki Wałbrzycha. Ostatnie logowanie jej telefonu komórkowego miało miejsce w okolicy dzielnicy Poniatów. Tam też kilkakrotnie prowadzone były intensywne poszukiwania. Kobieta chorowała na cukrzycę, prawdopodobnie nie miała przy sobie niezbędnych lekarstw.